Drogę jeden łączy nas cel, by wspólnej wędrówce spotkaliśmy się. Ja, Maryja, chcemy przyjąć Twój dar, to my Twoi słudzy, wołamy co dnia, Ojcze nasz, Panie nasz. Niech dziś wola Twa wypełnia się w nas, chcemy jak Maria Otwierać swe serca na łaski Twej dar. Wszyscy słyszą nasz radosny głos, podnosimy swe ręce, powietrze już trwa. Jezus żyje, nie zostawi nas, już teraz na miłość jest czas. Ty, co ciągle poszukujesz swych dróg, posłuchaj uważnie, co mówi ci Bóg. Spróbuj z nami podnieść w górę swój wzrok. Gdy tracisz nadzieję, pogubiłeś się, uśmiech twój miłość Twą. Odzyskać je znów, zaufaj, bo On zna serca głos. I ruszaj bez strachu, pierwszy krok. Wszyscy słyszą nasz radosny głos. Podnosimy swe ręce, powietrze już gra. Jezus żyje, nie zostawi nas. Już teraz na miłość jest czas. To Maryja pierwsza znała ten dar miłości bez końca, co zawsze już trwa. Zaufała, nauczyła nas jak przyjmować do serca Jezusa, gdy On daje nam ciało swe. Tak przyjąć Go chcę, podnoszę swój głos, wołam On, Panie my. Ja ufam Jemu, a On ufa mi. Wszyscy słyszą nasz radosny głos, podnosimy swe ręce, powietrze już trwa. Jezus żyje, nie zostawi nas, już teraz na miłość jest czas.
Dziś Sześć osób z naszej parafii, którzy w środę wylecą z Krakowa do Portugalii, do Lizbony, by tam przez dwa tygodnie brać udział w wydarzeniu, jakim są Światowe Dni Młodzieży. Kochani młodzi, jest wam dane szczególne doświadczenie drogi. To nie będą takie po ludzku łatwe wakacje. Będą one wymagające. Nie wszystko do końca wiecie, jak tam będzie wyglądać. Ale jednak wchodzicie na piękną drogę. Również tam uczyć się będziecie przez różne spotkania, modlitewne, takiej drogi do siebie, drogi do swojego wnętrza, do sumienia. Jak się stawać człowiekiem dobrym, prawym, Polakiem, katolikiem, uczciwym człowiekiem. Będziecie uczyć się dróg do, do drugiego człowieka. Módlmy się za młodych, którzy dzisiaj tu przez parafię będą posłani na Światowe Dni Młodzieży, by to był piękny odcinek drogi ich życia, by ich rozwijał, by sprawił, że będą jeszcze bardziej świadomymi, przekonanymi uczniami Chrystusa. Ciebie prosimy.
I teraz e, bardzo chcielibyśmy poprosić e, waszych rodziców, opiekunów, którzy dzisiaj mogą z nami być, e, abyście, drodzy rodzice, e, ojcowie, mamy, abyście podeszli do swoich dzieci e, i abyście, za chwileczkę wam powiem co, może właśnie. Najpierw zapraszam wszystkich rodziców, opiekunów, którzy jesteście, którzy dzisiaj mogliście być, bo pewnie różne też czasem są sytuacje, obowiązki. Poustawiajcie się, rodzeństwa niech się poustawiają obok siebie, żeby było łatwiej, bo spośród naszego wyjazdu jest kilka rodzeństw, to też taka wspaniała przygoda, że jadą trzy siostry, dwóch braci, dwie siostry razem, kolejne dwie siostry. Wspaniały widok.
Dbajcie o księdza Jan Zbyszka, bo sobie nie wyobrażam jego spania pod chmurką jakąś. Tam dwie kołdry musi mieć, to będzie ciężko.
Ja byłem w dwa tysiące szesnastym w Krakowie właśnie i, i wtedy się powiedziałem, że więcej razy nie pojadę na S D M, ale dałem się skusić kolejny raz. I, i kochani, teraz rodzice, drodzy młodzi, szczególny moment waszego posłania i błogosławieństwa. Ksiądz proboszcz za chwileczkę odmówi nad wami modlitwę, pobłogosławi was. Bardzo bym poprosił was, drodzy rodzice, na miarę możliwości, abyście położyli każdy z was jedną rękę, mama z jednej strony na ramię, tata z drugiej strony na ramię swoich dzieci. Wasza miłość matczyna i ojcowska wyprowadziła ich tutaj przed ten ołtarz do kościoła. Dzięki wam są w kościele, bo wy ich wychowujecie i troszczycie się o nich, posyłacie ich na S D M. Kościół przez parafię, przez księdza proboszcza posyła was do Portugalii, abyście dali świadectwo wiary naszej polskiej, pięknej kultury, tradycji, żywej wiary w Jezusa Chrystusa.
Boże Ojcze, spójrz na zebranych tutaj, którzy trochę z lękiem, ale z nadzieją myślą o czasie, który przed nimi, o wydarzeniu Światowych Dni Młodzieży. Otwieraj ich serca, zabieraj lęki, otwieraj naprawdę. Daj, aby przez wydarzenie Światowych Dni Młodzieży jeszcze bardziej stali się uczniami Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, który jest drogą, prawdą i życiem. Dotykaj ich serc, ich myśli, ich pragnień. To, co trudne, przemieniaj w dobre, ubogacaj, niech się wypiękni. Boże, daj, by to był czas dobry, bezpieczny. Pobłogosław zebranym tu młodym, im opiekunom, kapłanom, księdzu Zbyszkowi. Niech błogosławieństwo Twoje stąpi szczególnie na nich i na nas tu obecnych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Idźcie, jesteście posłani. Jest to wyróżnienie, ale i wielkie zadanie. Spełnijcie je, jak tylko potraficie, najlepiej, żeby na szóstkę z plusem. Ale przy takim przewodniku nie macie innego wyjścia.
Sam się niezgubił, podpowiem, to dobrze. Teraz ksiądz proboszcz pobłogosławi każdego z Was z osobna, a później poprosimy, aby rodzice błogosławili Was. Kochani parafianie, może tak dla Pana Boga, a przez Pana Boga dla tych wszystkich młodych i dla ich bliskich i tych, którzy nam pomogli wyjechać na Światowe Dni Młodzieży, poproszę Was o, o brawa, takie dla Pana Boga i dla swoich bliskich.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Gdyby nam Pan nie odpuścił win, dużo stracibyśmy lecz On przebacza wszelką winy, żyjmy jak nasz Bóg. Błogosławieni
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, prosimy Cię, byś pobłogosławił nas, ten posiłek, tych, którzy go przygotowali, to całe nasze spotkanie i daj, byśmy się podzielili sobą, chlebem i radością i przez to się umocnili. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Smacznego.
Okulary. Fajne te okularki, nie? To się udało nam. No. Wyczyścili elegancko. Zosia, wiesz, to nie ma tych. A, tak? Wiemy, częstować się, kochani. Nie, chyba musimy księdzu proboszczowi zasugerować, bo w każdą niedzielę tak było, nie?
Że możemy dzisiaj widzieć się w tej już prawie ukończonej salce. To, że my możemy mieć przeróżne wyjazdy, możemy uczyć dzieci, możemy spędzać z nimi czas, możemy się rozwijać w tym. Chcemy powiedzieć wielkie dziękuję Państwu za to, że dostrzegli Państwo nasz potencjał i zaufali naszemu zapałowi. I dzięki temu nasze kiedyś odległe marzenia dzisiaj są realnymi planami.
Mówi się, że kiedy człowiek jest wdzięczny, to dostrzega więcej pięknych rzeczy. Więc dzisiaj mamy naprawdę piękny dzień. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy spędzić go razem. Amen.
Chwała Panu.
Zapłać, zapłać.
Dziękujemy serdecznie. Brawo dla Was.
Tutaj taki, takie, takie drobne podziękowanie, które Państwo dadzą.
Dziękuję bardzo, Stasiu. Bardzo Panu serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Słuchajcie, nawet sobie nie... Julia, chodź moja kochana. Oj, widzieliśmy się też przecież w Sejmie z większością z Was.
Pozdrowienia od Dali miałem przekazać.
Serdecznie Bóg zapłać. I tam Ma- Maja, dobrze pamiętam?